<clears throat> Artur,
Co znowu? Pszenica?
poratuj węglem.
Nie mam.
Nie, kurwa, nie masz.
Jest ze Śląska. Mam pszenicę. Tylko jedną.
Ty, kurwa, nie masz.
Wypierdalaj z mojego domu! <laughs> Lama! Bierz ją! Po co ci węgiel?
Bo mi się skończył.
Muszę poprosić potwora w podłodze.
Podłodze.
Modlitwę odprawić.
Oj, kurwa, czekaj. Nie tak. Masz. <laughs> I daj mi węgiel.
Teraz stań w kącie i nie patrz.
Dobrze. No. <laughs>
<laughs> Przyjąłem twoje dary.
Już mogę się obrócić?
<laughs> Tak.
O, zajebiście. Ale że kurwa 3 tylko.
No to tylko dwa jajka. Już tak dostałeś jedno więcej. <laughs> Dwa jajka za trzy czarne jajka.
Pierdolę.
A co ty chcesz z tego węgla?
<laughs>
Wiesz, jaki węgiel jest drogi?
No kurwa, raczej. Ty byś sobie kurwa łóżko znalazł.
Nie mam czasu, patrzę jak pszenica rośnie. O, deszcz pada.
O nie. No.
Fajnie.
Nie fajnie.
Ale pszenica będzie rosnąć, ja pierdolę. Ale ryby teraz wybrały.
Ja bym potrzebowała potwora ze śmietnika, wiesz?
Co ty znowu chcesz?
Węgiel.
Znowu?
Mhm. Na zapas.
Daj. Dałem ci trzy.
No, 3.
Czekaj, skończę kopać tylko. Tylko zawołam zaraz.
Idź. Kurwa, druga przyszła, ja pierdolę.
A gdzie dary?
No czekaj, bo robię coś. Mam dary dla ciebie.
Do kąta idź. Do kąta idź!
Czekaj, bo spadłam. Kura mnie zepchła. Wybacz. No. O, mam jeszcze jedno. <laughs>
Kurwa, otworzyć nie mogę. Ja pierdolę, płot mi zajebała.
Ja ci zajebałam, sama sobie zrobiłam.
Chuj, zebrałem z powrotem. Kurwa, sekury do domu wzięła. Myślę, że na samych jajkach będę całe życie jechać.
Mhm.
Aha, jasne.
Muszę im domek zrobić.
Kurą?
Mhm.
Co to pije? Co tu się dzieje? Ja pierniczę. Ja mamy wiedźmę przed drzwiami, weź sprawdź.
Ja?
No tak, wyjrzyj, że przez lufcik. Aha, dokopałem się.
Nie ma tu nikogo, nie widzę nikogo. Kura spierdoliła!
Co?
Dwie! Kury mi spierdoliły, Artur.
Aha, nie ma.
Jak mogłeś?
Jak mogłeś?
Chodź tu, chodź. No chodź tu. No. Ja zapomniałam i teraz mam trzy kury, bo jedna mi spierdoliła.
Oh no.
Trzeba was rozmnożyć. Ruchajcie się. Dziękuję.
Pierdolę. Nie do mojej jaskini. Potrzebuję żelaza na nożyce. Pierdalaj.
O nie.
Patrz.
Wiesz, co ja widzę?
Co?
Moją zaginioną kurę cały czas.
Oh no.
Nie patrz na mnie. Nie kiwaj do mnie, wypierdalaj, bo ja chcę zrobić okno.
Kura ci kiwała?
Tak.
Mądra kura. Nie wierzę, dirt mi się skończył. Ja chcę moje żelazo. Mam tylko jedno serduszko. Okej, dobra, żyję. Uff, szybka akcja. Tum, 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 tum. Ale tu jest węgla, ja pierdolę. Fika, tu jest węgiel.
No to dobrze.
Węgla w chuj.
No to dobrze.
Przecież mi dirta, kurwa mać.
No to chodź.
Nie mogę! Jestem tu, póki potworów nie ma. No coś ciekawego będzie. Najpierw wolałbym coś zjeść. I zregenerować siły. Ile można żałować?
Nie wiem, ja dalej jajka ci zbieram, jakbyś chciał.
Już nie przyjmuję jajek.
Albo w sumie, jak się robi ciasteczka?
Z pszenicy.
Kurwa.
O, kakao chętnie przyjmę.
No zabierz tą kurę mi stąd, kurwa.
Jaką?
Z mojego pieca jebanego. Masz, kurwa, swoje kurczaki. Pierdolę. Sobie mój piec przywłaszczyła.
To były jeszcze czasy, jak nie miałam tego domu, jak byłam, wiesz, bezdomna.
Nie, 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 nie.
O, zajebiście. Jaka ja kurwa mądra jestem. O ja pierdolę, nie. No chodź tu. Chodź do swoich braci, no. No ale wskocz, że tu. Idź do zagrody. O, zajebiście. Pięknie.
Odbiło jej skóra mi gada. Dirt mi się skończył.
Co robisz z tym dirtem?
Kurwa, sadzę.
No.
Jest!
Domek będę musiała powiększyć trochę.
Zdrowie mi się ładuje. O! Jest pająk! Właśnie, Jezu, dawaj nić. Dawaj nić, frajerze. Ła!
Nie mów, że ty chcesz kurwa łuk.
Nie, chcę wędkę.
No i w sumie to kurwa brzmi jak plan z tą wędką.
Łuk też by się przydał. O! Jest pająk. Nie tup tupaj ode mnie, tylko chodź tu. Kurwiu. Aha! Jest jedna nić.
I no teraz pamiętaj, co nie? Że jak łowisz gdzieś, kurwa, jakby ci to powiedzieć, o kelpy są. Będę miała paliwo. Już nie potrzebuję twojego węgla.
Co ty pierdolisz?
Słuchaj, jak masz wędkę i będziesz w małym jeziorku sobie łowić, to pamiętaj, że nie będziesz łowić tych książek i takich innych pierdół, nie?
A na chuj mi książki. Chcę ryby.
No, żeby... Na chuj ci ryby.
<laughs> Żeby jeść! Że po co łowię?
Ja pierdolę. A wypierdolił ci ktoś kiedyś rybo w zęby?
Co?
Ryba mnie zatruła, gnój jebany.
Frajer.
No teraz kurwa tak. Potrzebuję węgiel. Trzeba kelpy przepalić i potem przepalone kelpy będę mogła jako węgle używać.
The fuck?
Co?
Chora.
Na dużej starczają. Jest więcej.
Biedne zwierzątka.
Łatwiej i dostępne. Hmm?
Biedne zwierzątka.
Jakie zwierzątka?
Co to są kelpy?
<laughs>
<laughs>
Kurwa, po angielsku kelp.
Nic mi to nie mówi. Chyba, że takie dławiące się help. Help!
Wodorosty.
Nie. Wolałem wersję ze zwierzątkami. Zamknij się, lamo! Nie chcesz lamy? Żelazo! Zamknij się, owca. Moje żelazo. No i znalazłem dynię. <laughs> Nie wiem, czy znajdę drogę do domu. O Boże, drzewo w ziemi. Ale śmiesznie. Wow. Już na jeden blok. O! Mógł robić ciasto dyniowe, mordo.
Co? Tak, wiem.
Znalazłem kurwa dynię.
Ja ci nie chcę nic mówić, ale się ściemnia pomału.
Ale tam. Ja się nie boję.
Ja cię kurwa ratować nie będę.
Ja się nie boję ciemności. Aha! Weź jakąś racę wystrzel albo coś.
Nie posiadam.
To
Jakbym miała fajerwerki, to bym ci puściła.
weź wieżę zbuduj.
Ja teraz sobie dach robię.
No właśnie, to jesteś kurde na zewnątrz.
No nie, właśnie w środku.
Jak ty dach ze środka budujesz?
No.
Masz ty rozum i godność człowieka. O, widzę mojego... Chciałem powiedzieć pindol. Słyszałem jajko. Cześć.
Moje jajka, 4 już zniosły.
Au. Ty kurwa gnoju. Zginszesz. Jest, mam kość. O fuck. Pomocy! <laughs> Atakują mnie!
O ja pierdolę, co ja zrobiłam.
Na pewno mi nie pomogłaś. Chill.
Ja przepaliłam kelpy, a one miały być surowe jako ten. No chuj, będę miała jedzenie. Mięso sobie zostawię na inne czasy.
Powiem ci, wiesz co ci powiem?
<laughs>
Że się trochę przelękłam. <laughs> Jaki kurwa creep.
O fuck! Kurwa, nic nie widzę.
<laughs>
Ej, może wysadzę creepera obok twojego domu. Już nie będzie.
Oj, no nawet kurwa nie próbuj.
Ała! O matko, mały zombie! Aaaa! Kurwa, zabierz go! Otwieraj drzwi! Otwórz drzwi! Otwieraj! Aaaa!
<laughs>
Nie mogłem tego mojego chuja trafić! Ja pierdolę. Zostaw moją lamę! A, wraca tu!
Poprawiaj.
<laughs> Wlazł do środka! Pomocy! Kurwa, zabij go! <coughs> Ja pierdolę. O!
Bawi mnie to, że on się na tobie skupił, a ja sobie kury rozmnażałam za ten czas.
Rodzinę mu wybiłem, no.
Wkurza mnie to, że ja mam kółko w myszce zjebane.
A mnie wkurwa, że moje grzyby nie <laughs> rosną jeszcze.
Bo ja nie wiem, czy one ci będą rosły.
Rosną, przecież wyczytałem.
No to może nie był Minecraft.
Tak.
<laughs>
Czytałem poradnik, jak sadzić grzyby w domu. W domowym zaciszu. Żeby wykopać dwa bloki w górę, wsadzić tam węgiel, żeby miały wystarczająco dużo światła, ale nie za dużo. <laughs> Pewnie.
Ej, creeper tu jest, weź mi go.
Zabij go.
Nie, bo on mi dom wybuchnie.
No to se poprawisz. Creeper cię urządzi. O far! Kurna, kolejny przylaz. Weź wypierdalaj stąd. Co ha? Wykurwiaj.
Czekaj, bo się z creeperem napierdalam.
Czekam na eksplozję.
O!
O. Pierwszego moba zabiłaś?
Nie ma. Mhm.
Jezus Maria.
Ja pacyfistycznie gram.
Mhm.
Nie wiem, o co ci chodzi.
A ile mięsa już zażarłaś?
Cicho.
Pani pacyfistko.
Wypierdalaj z mojego pola. Nie, tylko spierdalaj.
A dobra, nieważne, Jezus, ja tu mam jeszcze cały stak w skrzynce.
No co za małpa, no! Kurna, te grządki mi zadeptał kutas jeden. Wypierdalaj stąd. Co?
Kto ci zadeptał?
Kurwa, ten wieśniak jebany, wypierdalaj!
No to na chuj go. Tam, aha. No ty.
Skurwiel jeden, no.
Ale przeco on tu jest? Chyba że to jest... A nie. A, o!
Nowy przylas. Wypierdalaj z mojej ziemi.
Nieposionym.
<laughs>
<laughs>
Kurwa, nie posiądę. <laughs> Ja pierdolę.
O kurwa. O ja pierdolę.
O kurwa. Co to jest za drzewo dziwne?
Nie uwierzysz.
No nie wierzę.
Kurwa, węgiel znalazłam.
Wow. <laughs> Niesamowite.
Nie będę musiała w ciemnościach kopać.
Ale wypierdalaj z mojej skrzyni.
O kurwa! Nie uwierzysz, co znalazłam.
Jezus.
Żelazo.
O mat.